Człowiek nie odebrał telefonu od swojej matki Agnieszki przed skokiem. Z tego powodu śmierć natychmiast wrzuciła go na osiemnaste piętro piekła, ale zamiast kary został odrodzony jako dziecko. Gdy pomyślał o wykorzystaniu wspomnień z poprzedniego życia, aby w pełni wykorzystać nowe, rzeczywistość uderzyła go mocno. Widząc, jak jego matka traci panowanie tuż przed jego oczami, Mikołaj poczuł, że coś jest strasznie nie tak. I to było prawdą. Kiedy dotarł do domu, Agnieszka brutalnie rzuciła go na sofę i krzyknęła do swojego męża Jana. Nakarm go! Na szczęście Jan wydawał się miłym człowiekiem, ale kiedy zauważył jedzenie, zdał sobie sprawę, że minęło sześć miesięcy od jego daty ważności. Ale Agnieszka zlekceważyła to, mówiąc, to nie ma znaczenia, nikt nie umiera od przeterminowanego jedzenia. Jan zawahał się, ale potem przekonał samego siebie, że może ma rację. W końcu dziecko i tak nie mogło powiedzieć, jaki ma smak. Wtedy na drzwi przyszła policja. Jan szybko wytarł usta dziecka, a Agnieszka spryskała odświeżaczem powietrza, aby przykryć zapach dymu w domu. Oficer powiedział, że otrzymali raport o maltretowaniu dziecka i wezwali eksperta do spraw ochrony dzieci. Agnieszka w gniewie wszystko zaprzeczyła, ale policja ujawniła, że dziecko było kiedyś zabrane do szpitala, gdzie lekarz znalazł ślady przemocy fizycznej. Dlatego zgłoszono raport. Bez dalszych słów funkcjonariusze weszli do środka. Ekspert zaczął przygotowywać się do zbadania dziecka, zdejmując jego ubrania, a twarze rodziców zbledły. Jan krzyknął ze złością: czy naprawdę myślisz, że bijemy nasze dziecko? Potem wyciągnął wizytówkę z kieszeni i podał ją policji. Okazało się, że Jan faktycznie pracuje w agencji opieki nad dziećmi. Policja wtedy zauważyła zdjęcie rodzinne na ścianie. Nie wyglądało to wcale na dom rodziny stosującej przemoc. Ekspert również nie znalazł żadnych wyraźnych oznak obrażeń na dziecku. Przekonana, że to była tylko nieporozumienie, policja przeprosiła. Przeprosili i przygotowali się do wyjścia.